Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i właśnie na samym początku pogadamy sobie z tym nieznajomym.
Подойди-ка. Ты Артем, да? Садись.
W takim razie usiądźmy na tym krześle.
Меня тут все Бурбоном зовут, и ты можешь звать. Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, а эта гребаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну значит, тебе и проклятый ход нипочем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской, а я тебе калаш за это. Договорились? Ну и ладушки. А это тебе аванс, на дорожку отовариться. Ну чё, готов?
Ym... No dobra, możemy zrobić tego questa, w takim razie jestem gotowy.
Да нечего сидеть в этом навозе. Вшей кормить можно и в более гламурных местах.
Myślę, że to może być całkiem ciekawe, tylko podnieśmy oczywiście amunicję ze stolika. dziesięć. No ale zawsze do przodu jest trochę. W samym początku to dosyć dużo. Jak za samą zaliczkę, zobaczymy, ile nam zapłaci po wykonaniu tej misji, którą nam zlecił. Sprawdźmy tylko swój ten dzienniczek magiczny. Udaj się do Polis, odszukaj stalkera zwanego Młynarzem. Yy, dokładnie. Ale najpierw zrobimy tego drugiego, czyli wydostań się z Ryskiej wraz z Bourbonem, czyli właśnie z tym gościem.
Да где ты возишься там? Побыстрее давай!
Zrobimy sobie najpierw tego questa. O, mamy nad amunicję tutaj, podnieśmy sobie.
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
Warto się tutaj właśnie rozejrzeć, bo można zawsze coś znaleźć. O Jezu, już się zaczyna bardzo nieprzyjemnie tutaj.
На-на-на-на-на, сердце мертвый груз.
E, chodźmy może najpierw lepiej z bronią, a nie jest tutaj z latareczką i zapalniczką. Aha, nie mogę najpierw wyciągnąć broni, okej. To widocznie sami wyciągnie, po prostu jestem przygotowany, że chyba to mi wyciągnie. Nie wiem, to tak, to są tylko moje domysły. Są tylko moje domysły, więc mogę się mylić. Ty wchodź pierwszy, ja tam nie wejdę. No. Co ty sobie myślisz? Kurde. Okej, mamy kolejną, e, kolejny przerywnik.
Самая лестная характеристика, которую можно было дать Бурбону — подозрительный тип. Идти с ним вместе в заброшенный туннель глупо, говорил я себе. Но что мне оставалось? Другого пути с Рижской не было.
Dobra. W takim razie dalej.
Отлично, вырвались. Ну теперь гляди в оба, пацанчик. Это тебе не на дрезине кататься. В этом туннеле куча серьезных мужиков полегла. Но если будем друг друга прикрывать, все путем будет.
Ja pierniczę. W co my się tutaj wpakowaliśmy? Właściwie w co ja się wpakowałem?
Чё за...
No.
Это просто кикимора. Они на отряды не нападают никогда. Но вот если ты один идешь, остерегайся.
Dobra. Dzięki za radę jakoś. Cholera, nie chcę iść ostatni, ale na przodach też nie będzie za fajnie. Tylko nie toperze, spokojnie. Dobra. Ja muszę kiedyś, wiecie co, chyba się zabrać za czytanie też książki, bo na razie gra mi się bardzo podoba. Już strasznie mnie wciągnął ten jej klimat. W ogóle klimat jest niesamowity.
Странный звук. От земли, что ли, идет? Или это ветер? Слышишь, слыхал истории про поющие трубы? Говорят, если приложить ухо к трубам и прислушиваться, можно чисто услышать голоса мертвецов. Херня, правда?
Naprawdę klimat w grze jest bardzo fajny i odpowiada mi, więc tak się przymierzam chyba do kupna książki i sobie ją przeczytam, bo nie miałem niestety okazji. Mm. I trochę żałuję, szczerze mówiąc, że tego nie zrobiłem. Bo tam nikogo nie ma, jest czysto. Najstraszniejsze są te cienie. Mutanty to jakoś jeszcze przeżyjemy. Gorzej z tymi cieniami, są strasznie tajemnicze istoty. Co to jest za laser? Nie, to jest krew, okej. <laughs> Co to jest za laser? Nie, to krew.
Вот дерьмо!
O jest.
Это ж челноки из каравана. Все жмуры. Узнаю почерк Третьяковских, а Ганза все грозится с ними покончить.
Dobra, weźmy amunicję.
Так, теперь будь на стреме, они по беспределу выступают, добазариться не удастся.
Coś my tutaj również mamy.
А это шухер у них такой, ну типа система тревоги.
Nie wiem, co to podniosłem.
Древняя как мир и простая как сатиновые трусы. Ну работает. Смотри, не задень банки.
Okej, uważamy na te puszki w takim razie, w takim razie. Dobra. Jakoś damy radę. Okej, pięknie.
Да под ноги смотри, тебя любой шум выдаст.
Ale skrzypią te drzwi. No właśnie skrzypnąłeś drzwiami.
Опачки! А это у нас растяжечка.
O, obrabujmy sobie ich tutaj.
Ха-ха, железная маза избавится от земли и от башни.
Weźmy w takim razie troszeczkę kasy.
Знаешь,
Mm, znowu naboje. Które pułapki można rozbroić? Musisz uważnie się rozglądać. Okej, dzięki za radę w takim razie. Podnieśmy sobie znowu amunicję i co my tutaj mamy? Aha, amunicję do strzelby. Super. Super, to mogę podnieść ten nóż? Tak. Nie wiem, po co mi tyle noży. Wow! Co to było? Aha, pułapka. Okej.
Черт! Они нас гасят!
Chyba nas zauważyli.
Мирно, а то отвертку в глаз воткну.
Idź pierwszy. Co się stało? Czemu stoisz w miejscu? Cholera.
Yy, czyżby jakiś błąd? Czy tak po prostu miało być? Czy ja może miałem tutaj coś zrobić? Moment. Tutaj była broń i pułapka, którą mógłbym teoretycznie rozbroi-, rozbroić, ale ja w to wszedłem jakoś. <laughs> Nie żałuję tego, szczerze mówiąc. O, tu mam amunicję. Zauważyłem ją tylko dlatego, że zgasiłem światło. Tamtego nie mam zamiaru na razie dotykać tych puszek. No, zobaczmy tutaj. Mm, idziesz? Nie. No to sprawdźmy sobie może na naszym jakby dzienniczku, czy mamy coś zapisane. Ochraniaj. Ochraniaj po prostu. Dobra, mamy go ochraniać. Czy tutaj za bardzo nam się tutaj nic nie zapisało szczegółowo, co mamy robić? Schowajmy to, weźmy broń. Dokładnie. Włączymy latarkę, może to mi się bardziej przyda. Yy.
Ты пожалеешь, что на свет родился!
Idź do przodu. Oj! Już wiem, czemu stałeś, kurde. Dobra. Zaraz was ściągnę. Nie bójcie się. Za chwilę zginiecie.
У нас есть жертвы!
Dobra, jeden nie żyje. Tam jest jeszcze drugi. Nie, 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 nie. Chowajmy się. Okej.
Живо на землю!
Okay. Mam nadzieję, że on się nie zawiesił, tylko że po prostu on wie, co robi i się chowa.
Черт, наших бьют!
Jeszcze żyją? Tak, jeszcze żyją. Sporo ich tam mamy. Gincie, bandyci.
Паскуда нашего застрелила! У нас есть жертвы! Да не стой, что ты тут двигай!
Ogólnie bardzo mi się podoba rosyjski, które słowa można nawet zrozumieć, tak wiecie, z polskiego. O Jezus Maria, gdzie oni są? Sporo ich tam jest, Jezu. Dlaczego ty mi nie pomożesz, dziadu, tylko stoisz i się patrzysz? No, będę strzelać seriami, tak jak mi tamten radził, to jest dobry pomysł.
У нас жмур!
Troszeczkę podejdźmy, zobaczmy. Tamten nie żyje. Właściwie możemy go jakoś chyba obrabować, prawda? Zebrać jakąś amunicję, czy coś w tym stylu. Tak mi się przynajmniej wydaje, zaraz zobaczymy. Coś tam podnieśliśmy. Coś tutaj mamy. Wow! Kto strzelał? Najważniejsze, skąd? Oż ty, gnoju, chodź tutaj. Wychyl się tylko. Zdychaj. Dobra, nie, obejdziemy sobie ich z drugiej strony.
Мы теряем людей, проклятие!
Mimo że jest poziom normalny, tutaj wiem, że może oni mnie nie zabiją, dlatego bym tu przeraszował, czy coś w tym stylu, ale postaramy się to załatwić jak najbezpieczniej, dlatego że nie chcę ginąć. Nie wiem, jak daleko, jak daleko mam e, save'a. Nie chciałbym później na przykład od tej pierwszej stacji tutaj zapierdzielać ponownie. Dobra. Wow, wow. Jeszcze nie miałem na szczęście przyjemności ginąć w metrze. Mm, dobra, ten nie żyje, nie żyje.
Już chyba jest czysto. Chyba już wyczyściliśmy tutaj ich. Okej. Nie! Kogoś tam jeszcze słyszałem. Ale obrabuję sobie go z amunicji. Dziękuję. Tam tu coś jeszcze było? No było. Oczywiście. Jeszcze. Super. Chyba tego też można jeszcze raz obrabować? Nie, ale tutaj można coś podnieść. Dobra. Hmm, zobaczmy, skąd oni tam do mnie prują. O Jezu, tam jeszcze jest ich kilku. A, po rączce, dawaj rączkę. No dawaj. Dobra. Ehm, weźmy sobie to. W F P S-ach ogólnie jest ciężko tak trochę... Teraz to sobie, wiesz co, przypomniałeś o mnie, jak ja już ich wybiłem. E, mówię, że w F P S-ach jest... O, apteczka. Dosyć ciężko komentować to, co się dzieje, bo tak naprawdę w F P S-ach jest non-stop akcja. Mm, tak jak na przykład taki moment jak tutaj właśnie, gdzie wybijamy. E, najciekawiej właśnie jest, jak mamy jakieś cutscenki lub y, wykonujemy jakiegoś dosyć ciekawego, zawiłego questa. E, takie momenty jak ten mogą wydawać się troszeczkę nudne, ale mam nadzieję, że w sposób dostateczny jakby to komentuję. Okej, co teraz? Otwieramy te drzwi, czy nie, tam nie przejdziemy. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Nie, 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 to nie to. Okej, otwórzmy drzwi w takim razie. Aha, ja mam wchodzić pierwszy, super. Dzięki, naprawdę jesteś wielki, wiesz? Jesteś wielki. Zdychaj! No, pięknie.
Мы теряем людей, проклятие!
Weźmy sobie amunicję. Kurde, tam jest ich sporo jeszcze, z tego co słyszę po głosach.
Жри, тварь!
Masakra. Spójrzcie na mnie. Spójrzcie tylko na swojego oprawcę i mordercę. Dobra, nieważne. <laughs> Jeszcze jeden tam został, okej. I też... Nie, jak przeżyłeś headshota? A, maskę, tak? Ach, ten mój cel. Moja celność powala. <laughs> Wrogów z wrażenia, dosłownie. <laughs> Okej, weźmy amunicję. Jeszcze tutaj, z tego tylko sobie weźmiemy te strzelby, super. Nie wiem, czy dobrze robię, że podnoszę wszystko jak leci. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, no to trudno. Czy tutaj coś mamy ciekawego? Możemy zgasić, ale nie, no zapalmy. Zapalmy to. Jak tutaj się sprawdzało mm, tylko to do mm, latarki, jak się tą baterię przenośną wy, yy, wyciągało. Muszę sobie sprawdzić. Będziemy jechać po kolei przyciskami. To nie to. Cofnij. Okej. Nie, nie chcę maski. Nie chcę maski. Zdejmij ją. Zdejmij ją. Zdejmuj. F to jest latarka.
Dobra, nieważne, jakoś do tego dojdę jeszcze. Myślę, że będzie to jeszcze gdzieś tam przedstawione i wyjaśnione. Albo po prostu sobie później ten filmik jeszcze raz obejrzę i sprawdzę. Dobra, mam jakąś cutscenkę. A nie, kolejny przerywnik, więc ja się standardowo wyciszę.
Я думал встретить на своем пути мутантов, чудовищ. Но простые люди иной раз ведут себя страшнее монстров. Сколько еще братьев по разуму попытается прикончить меня, пока я доберусь до полиса?
Мост чисто стрёмное место, пацанчик. Вот те план. Я тебя крою, а ты гляди за мной. Будем идти вместе, справимся. И не выделывайся там, мне еще жить охота.
Okej, to prowadź, mamy tutaj kolejne pułapki. O, coś się świeci, to pewnie naboje będą. Dokładnie. Amunicja zawsze się przyda. Jezu, ile tych nietoperzy tutaj jest. No, idź pierwszy, prowadź. Fuck, uderzyłem w to. Dobra, najwyżej zdradziłem naszą pozycję. Co tam? Okej, pięknie. Myślałem, że się tu zarwie za chwilę. Nie chciałbym tam na dół wpaść, jakieś opary tam się wydobywają. O właśnie, maska.
Противогаз живо!
Właśnie o tych oparach mówiłem. Eee, zobaczmy, jak długo to nam podtrzyma. Nie za długo. Nie za długo, więc musimy się streszczać.
Ну, давайте, вылезайте, чмошники гребаные, папа внизу!
A, no do tych prujesz. Okej, nie zauważyłem ich na początku. Jezus, Jezu, jakie one są wytrzymałe te stwory. Nie, amunicji, super. Za tobą! Dobra, ze strzelbą wtedy będziemy sobie chodzić. Eee, ta maska mi za długo tutaj nie pociągnie, naprawdę. Musimy się streszczać teraz, ostro. Już mam na czerwonym. No bardzo fajnie jest to zrobione, podoba mi się ten taki sposób interaktywny, że tutaj patrzymy na zegarek, tutaj patrzymy na ten dziennik swój, to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Tu możemy wyciągnąć, tu możemy go oświetlić. Strasznie mi się to podoba. Okej, ale schowajmy to i weźmy sobie naszą spluwę. Gdzie ty poszedłeś? Już tam jesteś, co tak spidujesz? Mieliśmy się trzymać razem, zwolnij trochę. Chciałem się tutaj rozejrzeć, wiem, że maski nie działają za dobrze. Zdejmijmy. Okej, już potrzym... Już mogę wytrzymać tutaj bez maski. Weź to zdejmij, marnujesz tylko filtr.
Это боевая дрезина Ганзы. Ищут братву.
Dobra, nie chcę, żeby nas wzięli za bandytów, więc poczekajmy spokojnie. A, F trzeba było przytrzymać, żeby sobie naładować latarkę. Okej, super, więc naładujmy ją. Fajna, przenośna bateria. No. Okej, teraz będzie lepiej świecić. I dłużej. Od razu lepiej. A przeszukajmy go, jak już jesteś pod ręką.
Все, теперь все ништяк, можно идти.
I tutaj jeszcze. I tutaj dziękuję bardzo. Ale obfity byłeś w amunicję. Eee, dobrze, gdzie ty jesteś? Gdzie się schowałeś? Gdzie on polazł? Aha, na dół.
Przeskoczyć tutaj? Znowu przyda mi się maska, więc ją sobie ubierzmy. Jezusie! Odczep się ode mnie! Mutancie! Wow, wow, wow! Zaraz padnę. No, pięknie. I znowu strzelałem za oknem. Fajerwerkami. Okej, zeskoczmy sobie. Mam nadzieję, że to przetrwam. Trochę bolało. Pewnie było jakieś tu... No, schody były. Widziałem, że jakieś inne zejście było niż taki skok. Ale co tam. Dobra, jak jesteśmy już u góry, to już możemy zdjąć maskę, bo za dużo mi tutaj jej nie zostało. No właśnie, mało czasu, mało czasu. Chodźmy sobie tędy w takim razie. Jezu, spadniemy! Wow!
Ну и качели, мать его, бога душу.
Dobra, ubierzmy sobie maskę z powrotem. Jezus Maria! No nieźle, nieźle. Dobra, chyba załatwiliśmy już osta- ostatniego z tych potworów. Tak mi się wydaje, dobra. Miałem rację. Człowieku, streszczaj się, mi się za chwilę filtr skończy tutaj w masce i zginę. Tam nadciągałem znowu. Pozbądźmy się jej na razie. Przynajmniej. No podejdź tylko. Pięknie już. Jezu! Naciskajmy E szybko. Szybko, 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 szybko. Pięknie. Wow! Super. Super. Dobra, e, tutaj go nie ma.
Обрушение тоннеля, мать.
Mm, zabił go, oki.
Такая лестничка красивая рядом. Засада зубам. Ну и хрен бы с ним. За мной!
Możesz zdjąć już maskę, wiesz? <laughs> Przeładujmy może lepiej. O, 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 o. Te odgłosy nie są zbyt przyjemne. Bierzmy maskę ponownie. Znowu miejsce niestety jej wymaga. Okej,
Осторожно!
okay, pułapka, pułapka. Przeskoczmy! Fantastycznie. Już mi się wydaje, no właśnie, że coś za nami będzie biegło. Jezu, ale ile tych mutantów! Idźcie na niego! Wow, on jest niezły. To bardzo. Sprawdźmy, może mam już amunicję w tym karabinie. Może już mi się uzbierało. No dokładnie, mamy troszeczkę. Przeładujmy sobie w takim razie. dwanaście, ale zawsze trochę. Okej, mamy kolejną jakąś teraz y, cutscenkę. Nie cutscenkę, tylko o, oczywiście jakiś cytat.
Проспект Мира был всего в паре сотен метров. Но Бурбон предупредил, что дорога идет по затерянным катакомбам.
Okej. Tak więc y, te katakumby będziemy eksplorować i dokończymy tego questa w następnym odcinku.
А черт, как будто нам упырей не хватало.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć.
Теперь еще и это кладбище. Артем, слышишь, ты пошарь там по жмурам, может, найдешь чего, и двинем.